No dzień dobry. Mamy niedzielny poranek. Jestem po kościele, po mszy świętej w kościele. I zrobiłem, byłem na stacji benzynowej znakować, miałem pusty bak i teraz robię taką rundkę przez taki, w mojej dzielnicy jest taki, nie wiem jak to się nazywa, Gewerbegebiet, gdzie jest dużo firm. No jest tu tego trochę. Myślałem, no chciałem zobaczyć, czy to się coś, coś zmieniło, czy jest coś nowego, fajnego, jakaś restauracja, czy coś. O, Yukon Salon, Saloon zamknięty od lat. Trochę się buduje, no buduje się dość w tych Niemczech, trzeba przyznać, że jakiś steak, grill i pierdołki, a nie ma co, a nie ma żadnej restauracji, gdzie to zjeść, nie? Tam dyna, produkcja kebaba. To jedyne, co jeszcze w Niemczech można tak na każdym kroku dostać, ale nie można cały czas no, żyć na kebabach. No. Wczoraj chciałem iść tam u mnie do V-Hausu, w restauracji obok. Nie ma miejsca, trzeba rezerwować, no. I tak dalej, i tak dalej. Tutaj Imbis zamknięty. No niedziela to nie wiem. Tu też zamknięty Imbis. No to tak kulinarnie to Niemcy się nie były za dobre i się kruszą. W takich miejscowościach jak tutaj, w takich mniejszych miejscowościach, no to kurczę, no dużo, dużo restauracji po prostu upada, no bo... O, ale pokazuję. Dobra, to śmigamy do domciu. Śmigamy do domciu. Jest jedenasta. Chyba, żebyśmy jakąś wycieczkę zrobili trochę dalej i tak na o dwunastej obiad zjedli, nie? Dzisiaj śniadania jadłem. To może, może zrobimy to, że rzeczywiście tak pojedziemy gdzieś nad Ren i zjemy sobie tam. Aż zjemy sobie tam coś dobrego, nie wiem, taką ochotę jakąś mam. A spróbujemy najpierw u mnie. No dobra, to trzymajcie się, cześć.